Cześć Wam, witajcie. Kolejne golonko. Dzisiaj drugą brzytwą Gienka, to jest ta taka zaokrąglona w takim stylu a la Wade and Butcher. Taki 8/8 przód, schodząca do gdzieś do 7/8 dalej. Z takim tutaj, z taką płetewką. O, no spoilerem. Może na tym brzytwa, tak jak mówiłem na pierwszym filmiku, ona już ma tutaj tą puncę wybijaną. No i tutaj standardowo Piomet Częstochowa, grawerka. A z tej strony tutaj jest napisik, tu w tym miejscu jest handmade. Także golimy się, zobaczymy, jak sobie będzie radzić. To jest druga brzytwa Gienka. Ja w ogóle to zważyłem te brzytwy. A, chciałem Wam coś pokazać, słuchajcie. No, trochę się już zmoczył, ale zobaczcie, po pierwszym goleniu, jak już się rozłożył ten pędzel, on się jeszcze ze 2-3 golenia, ten od Staszka, on się fajnie rozłoży, podejrzewam, że dojdzie gdzieś tak po pół centymetra z każdej strony. Ja go nie moczyłem specjalnie, żeby Wam pokazać, że on się fajnie rozkłada. Już po pierwszym goleniu, bo więcej goleń nie było, odkąd się ostatnio goliłem, ostatnio się goliłem chyba w środę. No to mam zarost 5-dniowy. Bo wąsa sobie zostawię w ogóle. Zobaczę. Także niech on sobie, już go namoczyłem. No i tyle będziemy nabierać mydła. Ważyłem te brzytwy. Tamta pierwsza ważyła 68 gram, ta waży 72 gramy. Ja powiedziałem, że na filmie gdzieś koło stówki. Precyzja. Powiem Wam tak, są zawody na tym świecie, gdzie bym szybko zbankrutował, jakbym tak ważył. Nabieramy mydełka Nuavia standardowo. Zobaczcie, już taka jest. Tu mi wydaje się, że tu mi już prześwituje trochę ten dno. W końcu może jakieś mydło skończę, bo chyba ze 3 lata żadnego mydła nie skończyłem. Trochę wody tam kapnę do niej. Tak na palec i... No dobra, pędzelek nabity. Zmoczymy trochę twarz i się golimy. Z brzytwą nic nie robiłem, tylko ją nawecowałem. Poprzednio, tak samo jak z poprzednią. Wiecie co, zostawię sobie tego wąsa. Bo wiem, że trochę za późno na Movember, ale co mi tam. Obiecałem Przemowi, że się dołączę. On takiego wąsa wypasionego wyhodował. Znaczy zaczął od brody, ale Ja brody nie będę zapuszczał, no bo trzeba robotę robić, brzytwy testować. Nie ma jak wąsa zapuszczać. Brody. Ale wąsa możemy zostawić. No i tyle. Dzisiaj jest niedziela. Jutro do roboty. No co zrobić? Dobra, płukałem brzytewkę. Brzytewka też ma tutaj tą tarkę i ma jeszcze od tej strony. Tu, o. Tamta nie ma od góry. Ma tylko od dołu tą tarkę taką, nie wiem jak to się fachowo nazywa. No chyba jest równo. No i dupa. Po wąsie. Pierdziele. <laughs> Sorry. Fajnie idzie brzytwa. Bardzo fajna ergonomia. Powiem Wam, ten kształt taki lekko uśmiechnięty. Ona nie jest jakoś mocno uśmiechnięta, jest lekko uśmiechnięta. Naprawdę robi różnicę, jak dla mnie. O, w miarę równo. Kurde, no jestem zły na tego wąsa, no. On też ma tutaj czubek zaokrąglony. I tą piętkę zaokrągloną. Jest bardzo bezpieczny taki kształt brzytwy. Bardzo fajna, bardzo fajnie się goli. Bardzo mi odpowiada tutaj w tym kształcie ergonomia takich brzytw. Naprawdę super. Fajnie naostrzona. Podobnie jak poprzednia. Także tutaj ostrzenie. No, brzytwę trzeba umieć naostrzyć, no i tyle. <laughs> Żeby, o, coś mi się polało. Gdzieś się przydziałałem, ale to nic. Mam trochę tych sypków jeszcze po maszynce. No jeszcze muszę się trochę wygolić. I będzie dobrze. Także mówię, kształt super, fajna ergonomia.
No, można machać tą brzytwą. Naprawdę bezpiecznie ją żebym Gienek zrobił. Z tymi pozaokrąglanymi końcówkami ciężko sobie taką brzytwą zrobić krzywdę. Dobry kształt właśnie dla tych, co się uczą, bo nie ma tutaj ani krawędzi takiej ostrej, ani tutaj, żeby się gdzieś tam uszkodzić. No powiem wam, że tą brzytwą mi się lepiej goli. Ale to głównie chodzi o ergonomię. Zobaczcie, no. Dwa przejścia, podmijając kropkę. Bo jeżeli chodzi o odczucia z golenia, to one są takie same, tutaj nie ma. Jak jest dobrze brzytwa naostrzona, to tak naprawdę nie ma znaczenia na początku, z czego ona jest. Z tego względu, że to dopiero później wychodzi w praniu, ile ona tą ostrość trzyma, jak się ostrzy i tak dalej. Ale dobrze naostrzona brzytwa to będziecie mieć odczucia podobne, natomiast tutaj ta ma zdecydowanie lepszą ergonomię jak dla mnie. Jest taka naprawdę fajnie zaprojektowana pod takim kątem bezpieczeństwa. Można ją naprawdę zasuwać bez obawy o to, że sobie tam coś obetniemy, czy gdzieś się dziabniemy, bo nie ma praktycznie tych krawędzi nigdzie takich zaostrzonych. Tutaj nawet ten kąt. Więc widzicie, wszystko jest takie łagodnie wyprowadzone. Bardzo fajne, bardzo fajna brzytewka. No i zobaczymy, jak się będą sprawować dalej. Jeszcze ze 2-3 razy się nimi ogolę. Jak na razie bardzo pozytywne odczucia. Aczkolwiek, tak jak mówię, naciskam na to. Ta mi się bardziej podoba pod kształtem. Jest dużo, dużo fajniejsza od tamtej. Dla mnie, bo są tacy, którzy lubią inne kształty. Natomiast jeżeli chodzi o odczucia z golenia, no to są takie same, no bo są świeżo ostrzone brzytwy. I przy dobrze naostrzonych brzytwach, no to nie ma się prawa nic tak dziać, nie? Przez pierwsze, nie wiem, 15-20 goleń, później dopiero można gdzieś tam zacząć zauważać coś, że coś się dzieje.
No i dobra. Trochę wstyd, o, taką kropkę sobie zrobiłem, widzicie? No, ale szyja już ok, nic nie pozostawało. Szyja doszła po tej maszynce już. Trochę zrobiłem przerwę. Pięciodniowy zarost, jak widzicie, zebrała bez żadnego problemu. Jest ok. Wiecie co, dziabnę się jeszcze jakimś kremikiem dzisiaj przy niedzieli. <clears throat> Mam taki nawilżający Shiseido. Tylko jeszcze trochę tutaj zaaplikujemy. Będzie na wypasie. No i tyle. Pogoliliśmy. Brzytwę przewecuję standardowo. Pędzelek. Fajny ten pędzelek jest. Fajną ma ergonomię, podoba mi się ta rączka. Mi akurat pasuje tutaj tak o pyk i jedziemy. Można się golić. No, rozłożony, już tak podejrzewam, że jeszcze trochę i coś takiego z niego zostanie. Także idzie schnąć sobie. No i tyle. Także słuchajcie, bardzo pozytywnie. Fajny wyrób Gienka. Będziemy patrzeć, co się będzie działo dalej. I tyle. A, w ogóle to chciałem poruszyć jeden temat a propos pędzelków. Tam widziałem na forum się jakiś kolega pytał o te pędzelki. No może jak już jestem. Szerokość knota, co daje szerokość knota? No szerokość knota daje to, jaki ten pędzel będzie wielki. Nie? Jak macie wielką twarz, no to możecie iść większy pędzel. Jak macie małą, no to lepiej mniejsza, żeby sobie do oka nie wsadzić, nie piany. Pędzelki mają dosyć równą sztywność i borsuki są generalnie, moim zdaniem, dla mnie są lepsze, ale ja wiem, że jest wielu zwolenników i dziczków, i syntetyków. Ja nigdy nie lubiłem syntetyków. Dla mnie syntetyki były jakieś takie niefajne. Dziki miałem, fajne dziki ma na przykład Samogułę i były spoko. Są sztywniejsze dziki od borsuka. Znaczy to też zależy od rodzaju łosia, ale generalnie są sztywniejsze z tego, co zauważyłem, te, które ja używałem. Natomiast borsuk jest bardziej sprężysty i, że tak powiem, borsuk krócej dojrzewa, czyli on szybciej jest gotowy do golenia, jest też uważany za łosia szlachetniejsze. Natomiast ja wam powiem, to też jest kwestia przyzwyczajenia i budżetu, no bo dobry borsuk kosztuje przynajmniej 2 razy tyle, co dobry dzik i tutaj nie ma co udawać, że jest inaczej. Druga sprawa jest taka, że tych pędzli się teraz sporo pojawiło i wydaje mi się, że te pędzle, które są dostępne na rynku, w sklepach, no to jeżeli nie położycie naprawdę grubej kasy, i to mówię grubej, grubej, no to jednak te, które są ręcznie robione, mają lepszą jakość Co chłopaki oferują, zwłaszcza jeżeli chodzi o knoty. No rączka to już tam kwestia, że tak powiem, i możliwości, chociaż są też pędzle z bardzo fajnymi rączkami robione ręcznie, no ale też cena jest też dużo wyższa. Jeżeli miałbym tutaj powiedzieć, no to wolałbym raczej skupić się na tym, żeby był bardzo dobry włosie, a rączka no to sprawa już drugorzędna, jakby byleby była wygodna. Pędzel też nie może być zbyt ciężki, bo miałem taki, nie pamiętam, kto to robił. Mieliśmy na forum takie aluminiowe pędzle z borsukiem. Masakrycznie ciężkie te rączki, czy aluminiowe, czy jakieś metalowe te rączki z nierdzewki może były. Bardzo ciężkie były, źle się machało, bo ręka się męczyła. Także tak, no dobierajcie sobie tą wielkość odpowiednio. Ja mam takie 24, 26, to jest chyba 26, to widzicie, że mi bierze tak całą twarz. Natomiast no to i tak jest tak, że nigdy nie bierzecie jakby <coughs> całym pędzlem, nie rozdziebierzacie go tak. Ale ja lubię takie duże. No i masowanie oczywiście, no to jest kwestia, trzeba tych pędzli kilka spróbować, żeby zobaczyć, który Wam dobrze wmasowywuje tą pianę i masuje zarost, twarz przygotowywuje do golenia. Znam kolegów, którzy do tej pory się golą jakimiś tam świnkami prostymi i też jest ok. Także to też nie idzie tak do końca w parze, że im więcej dasz, tym więcej dostaniesz, bo <laughs> tak po prostu nie jest, tak? Tak zwyczajnie. Także testujcie, wybierajcie sobie te pędzle. Nie ma na to łatwej odpowiedzi. Jeżeli ktoś by chciał usłyszeć opinię, no to można by na tym kilka stron, o tym kilka stron napisać co, jak, gdzie, dlaczego. Ale z punktu widzenia użytkownika to i tak zawsze będzie subiektywne, bo ja na przykład nigdy nie stałem się wielbicielem świnek, które bardzo wiele osób zachwala i ja im wierzę, że one są super, ale ja nigdy nie dotrwałem na przykład do takiego momentu, żeby ona mi się rozłożyła tak, jak ja bym chciał. Z kolei też jest trochę tak, że na pewno dobra świnka jest dużo lepsza niż kiepski borsuk. Także też trzeba brać to pod uwagę. <clears throat> No, a jeżeli chodzi o syntetyki, to się nie wypowiem, bo miałem kiedyś jednego. Na początku jak wyszły, to był chyba z tego amerykańskiego sklepu i nie podobała mi się ta taka, że powiem, taka liniowa sztywność tego włosa. Teraz pewnie tą technologię dopracowali, ale dla mnie to zawsze było tak, jakby się trochę kondomem jeździł po twarzy i ja tego nie zdzierżyłem. Kapało mi z tego pędzla, gdzieś mi ta piana uciekała, nie wychodziło mi to za fajnie. Także ja używam borsuków wszelkiej maści.
No i tyle, no mówię, to jest zupełnie, zupełnie subiektywne. I przerobiłem trochę tej pędzli, zanim do tego doszedłem, także to też jest fajna zabawa, także się nie zrażajcie. No, to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Jeszcze raz brzytewka od Gienka, ręczna robota od początku do końca. Mówię, chwalę ją super za kształt, za ergonomię, bo jest naprawdę, ten kształt jest zrobiony na bogato, tutaj nie ma lipy. Super bezpieczna i bardzo poręczna, fajnie zrobiona. Tu ma 72 gramy, tak jak mówiłem, tamta druga jest trochę lżejsza. Jakby była troszkę cięższa, może by było inaczej, nie wiem. Dla mnie jest ok. Nie będę tutaj narzekał na wagę czy na coś, bo za ciężka brzytwa też nie jest, to jest dobra, natomiast wolę cięższą, aniżeli lżejszą, bo wtedy mniej siły trzeba włożyć w golenie. No, goli fajnie, jak mówię, dwa przejścia, PN, czy tam, jak tam gładź idealna, jak kolega mówi, żeby nie chcę go tutaj spoilerować. Zobaczymy, jak będzie dalej. Myślę, że Gienek idzie w dobrą stronę z tymi brzytwami. Także powodzenia dla niego. A Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Hejka!